Cześć, tu Blecko.pl i kolejny odcinek serii Życie w Minecraft. <clears throat> Sorki. Tak jak widzicie, już się przeprowadziłem. Mam nowy dom, nowe miejsce zamieszkania, nowe obszary, nowy teren. I najważniejsze co, to będę musiał zwiedzić to wszystko. Czekajcie, pójdę odłożyć te wszystkie moje rzeczy. Tak więc dzisiaj już zaczynam, sorki. Tak widzicie, zrobiłem mleczową żółć. No, tu mam te podstawowe narzędzia. Tutaj mam oczywiście glinę, z której robiłem cegły na dom. Tutaj mam troszeczkę jedzenia. To jeszcze piekłem je w dawnych piecykach, bo nie miałem jeszcze piecyków zrobionych tutaj. Tu są narzędzia. O, widzicie, byłem w neterze i obsydian wziąłem. Zrobiłem tutaj, jak widzicie, ten, no, portal do netheru. Wezmę sobie. Tu mam diaksów troszeczkę też, po drodze zdobywałem. Teraz sobie zrobimy wiadomo co. Piecyki. Co jest? Tak się robiło piecyki? Jak się robiło piecyki, ludzie? Czemu nie mogę piecyka zrobić? Wiecie co? Nie wiem, bez kitu. Czekajcie, weźmiemy cokolwiek. Nie wiem, choćby to i to. I czy można zrobić żółtą? No można. Czemu ja piecyka nie mogę zrobić? Nie no, ludzie. Co jest? Dobra, to tym się zajmę później. Dzisiaj możemy pójdziemy na zwiedzenie kilku różnych, tam weźmiemy ten mieczyk i lecimy. Dzisiaj tak popatrzymy sobie dookoła tego terenu. Tam, tararam, tam, tam. Nudny jest ten filmik dzisiaj.
No, tak jak wiecie, sezon drugi się zaczyna trochę nudno. I wiecie co? Mam taki pomysł, że raczej przestanę grać na... No tutaj już na trybach jednoosobowych i zacznę przechodzić i będę grał, nagrywał z moim kolegą po prostu z serwera bloodmine.eu. Jesteście za, jeśli wam się podoba i wam w ogóle moje filmiki podobają, nie? Jeśli jesteście za, to po prostu wiecie co. Łapka w górę, subskrypcja i komentarz, jeśli chcecie, żebym nagrywał. Tak więc nie będę dzisiaj nagrywał, bo już jest późna godzina. Tak więc z tego miejsca do zobaczenia z wami. Na razie, cześć, czołem.